Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku z gry Battlefield Bad Company 2, misja o nazwie Heavy Metal. No i teraz już, moi drodzy, nie będziemy kontynuować misji w zimie, tylko jak sami widzicie, tutaj mamy
W stronę Chile.
chyba Chile, jak on to powiedział.
Zostawionych przyjaciół, bo czekały na nas amerykańskie czołgi. Dawno nie mieliśmy żadnego wsparcia, więc czuliśmy się jak w Boże Narodzenie. Tylko prezentem był rosyjski pułkownik. Prawda jest taka, że miewałem już gorsze święta.
Brawo 2, tu tylna straż odbiór.
Słucham cię, tylna straż.
Ostatnia znana pozycja Kirylenki to jakieś osiedle albo nawet obóz w pobliżu farm wiatrowych Talinej. Nie bierzcie go żywcem, ale procedurę znacie. Róbcie co konieczne.
Rozumiem. Brawo 2 bez odbioru.
Niedźwiedź 3, zmieniamy trasę. Witajcie w czerwonej strefie.
Dobrze, więc z tego co widzę teraz będziemy tutaj sobie walczyć zaraz. Tylko nowość jest to, że jesteśmy na czołgu.
Do wszystkich jednostek na tej częstotliwości. Tu Niedźwiedź 1. Nawiązaliśmy kontakt z formacjami pancernymi wroga. Nasze jednostki znalazły się pod ogniem z broni ciężkiej, małokalibrowej oraz granatników.
Nietypowa misja. I taka podobna była misja w Call of Duty. Tam mamy dwa cele, widzę.
Systemy zagłuszające, nasze ptaki nie mogą trafić.
Cholerne drzewo.
Będą nam potrzebne.
W takim razie musimy je zniszczyć.
Wystrzał siebie. Wiem, Marlo. Wolny teraz.
Uwaga.
W porządku, naliczyłem około 20 wrogów zwalniających.
Joj.
Zacznijcie strzelać.
Skorzystaj z optyki, żeby zaatakować z dystansu.
Ciężko tam trafić. Dla mnie oni oberwali tam. Chyba za daleko. Może troszeczkę wyżej. O, świetnie.
Jeden załatwiony.
Tam jeszcze ktoś był. Nie wiem, gdzie to za bardzo jest. Że tak sobie tutaj zjadę, żeby te drzewo minąć. A co tam jest w ogóle? Tam nic nie widzę. Troszkę dalej. O, jeszcze wyżej? Dziwne. W co to nam trzeba trafić w ogóle? W tą wioskę tam? Prawda, nie jestem pewien, w co tutaj trzeba trafić.
Pocisk nawet leci mniej więcej w ten cel, w który strzelam. Może trochę niżej. Nie wiem, mi się zdaje, że możemy podjechać sobie tam dalej. Kurde, dziwnie się kieruje. Może to miało lepszy widok, wiecie? Od kogo obrywamy? No, nietypowa misja, przyznam. No, czołg powinien to zniszczyć. To sobie na przełaj podjedziemy. O, to musiało boleć. Dobrze, wjedźmy znowu na tą ścieżkę. Tak bym proponował. I tutaj jest lepszy, mi się zdaje, widok. Oj, oj, oj.
Oba zniszczone, dobra robota, Brawo 2, ruszamy! Dobra, to załatwia sprawę.
To już ostatni kwadrat zabezpieczony. Jedziemy do wioski.
Przyjąłem, Niedźwiedź 1.
Dobrze, teraz tutaj mamy następny cel. Kolejna wioska jakaś. Dobrze, może troszeczkę zwolnię. Gdzieś niżej to jest, gdzieś w dole. A, to tutaj jest, dobra.
Ostrzał! Czwórka oberwał, odpowiadać ogniem!
Skąd oni w nas strzelają? Joj. No nie wiem, co dwa pociski może tam wyrzucę.
Dobra, wyrzutnie zniszczone, ale nie możemy stracić więcej pojazdów.
Wygląda na to, że mamy tu małą niespodziankę.
Zalecam objazd w prawo.
Dobra, panowie, zdejmijcie te cele.
W porządku. Niech ktoś zajmie stację UAP.
Gdzie te cele są?
Do roboty, Brawo 2.
Jak ten czołg jeździ? Jak tym się kieruje w ogóle? Serio, nie wiem. Dobra, to już tak będzie mi łatwiej. Nadal jakiś cel tutaj mamy. Jak nadal nic tutaj nie widzę ciekawego. Ciekawe, ciekawe. Oj, oj, jakaś górka jest. Podjedźmy może tutaj troszeczkę. Oj.
Ten cel jest tutaj. Spróbujmy to rozwalić może. Aha, tutaj trzeba było przyjechać.
Rusz się, Maro! Tej zabawki załatwić te pieprzone wyrzutnie na cacy.
Wow. Czekajcie chwileczkę, ja tutaj tylko podejdę. Jakiś ekran tu jest. Wejście. Co to jest? Wow. R wznoszenie. Czy to jest coś w rodzaju drona? C przełączenie kamery. Nie za bardzo ogarniam. Aha, tym się strzela, ta? O, mogę zbliżyć jeszcze, świetnie. Oj, chyba oddaliłem. Za bardzo nie ogarniam, o co w tym chodzi. Prawym przyciskiem myszy sobie do nich strzelam tutaj. R wznoszenie, F nurkowanie. O, padanie, no. O, jest, po czołgu. Mogę. Świetnie. Dobra, cel oznaczony. Świetnie. Jak odmawiasz? Uwaga. Teraz ja powinienem trafić. No, jakim cudem nie? Dobrze. Tutaj mamy czołg. Jak Dobrze, świetnie. Dobrze, świetnie.
Świetnie, chudzielcu. Masz talent. Dobra robota, Maro. Mamy wsparcie z powietrza. W drogę.
W porządku, czysto. Dobra robota, Bravo 2. Jeszcze dokończymy to na
Dobrze, dalej bawimy się. Na czołgu. Teraz musimy chyba do kolejnej wioski dojechać.
Trochę tu krzywo. Trochę ociążały ten czołg jest. Nie za ciekawo się z nim kieruje, takie po prostu, tak jakbym krową kierował. Dobrze, tu jest nasz czołg. I tutaj widzę jakąś kolejną wiochę. Nie wiem, strzelę sobie.
Lekki pojazd pancerny.
Zezwalam na atak.
Gdzie jest ten lekki pojazd? Dobrze. Chyba mi się udało. Gdzie teraz, moi drodzy? Nie wiem, do przodu raczej. Dobrze, czołgu już na drodze nie ma. Rozwaliliśmy go na strzępy. W Call of Duty właśnie podobne misje były. Oj, czołg jakiś. Ej, panie! Jezus Maria. Dobrze, chyba mi się uda... Kolejny? Jezus Maria. Jest tutaj jeszcze coś? Nie, nie ma. Ale szczerze mówiąc, chyba udało mi się na styk przeżyć. Jak tym się kieruje? Coś w tym rodzaju chyba. <laughs> Niewiarygodne. Jakąś kamerę mogę zmienić w ogóle? Mi się zdaje, że ja po tych najgorszych dziurach jadę. Ale czekajcie chwileczkę, bo tutaj mamy czołg, ale to jest chyba nasz czołg. No
Przed nami pojazdy pancerne.
Nisko i powoli. Odpowiadać ogniem.
nie, to są nasi, ale gdzie są przed nami?
Niedźwiedź 1. Macie informacje na temat tej farmy przed nami?
Nie, nic nie mamy. Zachowajcie ostrożność.
Chwileczkę, tylko tak sprawdzę. Tu nic nie ma raczej, dobrze. A teraz zauważyłem, że mam na dole taki znaczek tego czołgu, jak on mniej więcej jest położony, czy jest położony pod kątem, czy o co tam kaman. Ojoj, czołg. O! Chyba pogibnę. Nie mogę w ogóle trafić przez to. Strzelaj, strzelaj. Jeszcze strzela, no niewiarygodne. Wow. Jakim cudem się on utrzymuje jeszcze? Tam jest jeszcze kolejny chyba. Odjedźmy może. Jakbym mógł.
No niewiarygodne. A to jest za daleko, za blisko. Niewiarygodne. Tego tutaj już nie ma pana. Troszeczkę wyżej.
Dobra, wioska jest tam, naprzód.
A naprzód. Dobrze, po nim. Chyba. Jakieś alarmy się powłączały.
Niedźwiedź 1, wygląda na to, że w miasteczku roi się od wyrzutni Pepans. Będziecie musieli wysiąść z czołgu i ręcznie wybrać cele.
Nie, dlaczego jakieś alarmy się powłączały? Taki dziwny dźwięk, takie pikanie jest. Dobrze, jedziemy dalej nadal. Cały czas przed siebie. Żadnego wroga na razie nie ma. Joj, co za miasto. Gdzie mamy wjechać? Tu? Dobrze, to chodźmy tutaj, wjedziemy sobie.
Brawo 2, celujcie w dym.
W co mamy natrafiać? Jak to się nacelowuje? Lewy przycisk myszy. Wow, wow, wow. Dobrze, niech przyleci pierwszy nalot. Ja może gdzieś tutaj skitram. Więcej nie widzę ich.
Uwaga!
Dobry strzał, cel wyeliminowany.
Ajajaj. Jakieś skały. Muszę się schować gdzieś. System nieaktywny, może trzeba poczekać. Nie, dlaczego mam system nieaktywny? Ojoj, ale tutaj jest nieciekawie.
Niedźwiedź 1. Robimy postępy.
To dobrze, ale wciąż za mało. Wioska ma wyglądać jak powierzchnia księżyca.
Dobrze, tutaj dajemy coś. Nadal nie mogę nic nacelować, naprawdę. O, tutaj jest coś. Uwaga. Może zaraz coś tutaj przyleci. Dobrze, chyba trafili. Miasteczko troszkę już w ruinach leży. Gdzieś tu jeszcze było chyba. Nie, tutaj chyba aż nie będzie. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze?
Na mapie mi pokazuje, że... Wow, tam chyba nie. O, chwila. Tam, ale jak tam... Czekajcie chwileczkę, może przez te drzewa tutaj przejdę tylko. Dobra. Popatrzmy się. No, świetnie.
Dobra, koniec. Możecie wrzucić na luz. Pora na piwko. Dobra robota, Brawo 2. Zawsze możecie z nami jeździć. Jesteśmy wam winni kratę browarów.
Przyjąłem, Niedźwiedź 1. Piwko postawicie na później. Dobra, opuścić pojazd. Do wioski wejdziemy pieszo.
Do pioski pieszo wejdziemy. Czyli nadal się akcja toczy. Dobra, gra się zapisała. Myk przez rzekę. I z naszym shotgunem w ręku lecimy do przodu. <clears throat> Co to za dźwięki?
Wycofują się maruderzy!
Dobiję go, żeby się nie męczył.
Gdzieś tam będzie Kirylenko.
Właśnie tego Kirilenka trzeba znaleźć. Wątpię, że go teraz znajdziemy, prawdę mówiąc.
Strzelajcie te dachy!
Czekajcie chwilę, ja mam tutaj coś specjalnego. Mogłem się schować do budynku i miałem wyrzutnię rakiet, więc mogłem ją tutaj specjalnie użyć na tą okazję. Na pewno by była miazga. No a tak naprawdę dużo nie mamy do nadrobienia, tylko przejść przez tą rzekę i tutaj kawałek wyżej do góry.
Wycofują się maruderzy! Tak, gdzieś tam będzie Kirylenko.
No właśnie, i tutaj będą zaraz chyba. Uwaga. Kurczę, mole, tu nawet nie mogę się nigdzie schować.
Na ziemię, kurwa!
Uwaga. Chyba nic to nie dało. Ale jak tam przejść na drugą stronę? Czekajcie, ja może rozwalę te drzwi. Dobrze, tak myknę na drugą stronę jak najszybciej. No jego nie rozwalę w ten sposób. A tutaj nie mam żadnej tej... żadnego okna. Tam coś jest. Dobrze, tędy.
Nie wiem, czy to jest dobre miejsce. Ojoj. Jednak złe. Nie no, musimy się jakoś rozwalić, mi się zdaje. Ciężko może być, kurczę. Jednak fajnie będzie teraz wejść do tego budynku. Nie trzeba nic kombinować, od razu do tego budynku wejdziemy po prawej. No i tam dalej będziemy kombinować.
Wycofują się maruderzy! Tak, gdzieś tam będzie Kirylenko.
Dobrze, ja już wbijam.
CKM! Ostrzelajcie te dachy! Już!
Nie wiem, czy przez te kraty dostrzelę do nich. Ojoj. A teraz tego pana na górze nie ma, nie wiem o co kaman. Tutaj ktoś jest chyba. Nie wiem, dlaczego taki dziwny pył jest tutaj. Zresztą siwy ekran. Dobra. Tutaj jest jeden. Dobra. Nie, nie trafiłem chyba. Sobie wybrałem moment na przeładowywanie. Nieciekawie teraz byłoby zginąć, powiem tyle. Tam ktoś jeszcze? Może już? <laughs> Wejdźmy do tego budynku. Po co ja tutaj w zasadzie wyważałem te drzwi, mam obok fajne przejście. Dobrze. Tutaj coś jest niby.
Nie wiem kto to, ale na pewno nie on.
Rusz się tam, daj zobaczę.
Racja, to nie on.
Facet miał przy sobie cholernie ciekawe rzeczy. Telefon satelitarny, kupę kart telefonicznych, 50 tysięcy dolarów. Ale to nie wszystko. Twierdzi, że wie, gdzie jest Kirylenko i że nam powie, jeśli go puścimy wolno.
Dobra, dajcie nam kilka sekund.
Ile mu dajesz? 10. Tam. 5.
<laughs> Spoko.
Bingo.
Zbiórka, panowie. Wiemy, gdzie jest Kirylenko. Marines, będziemy potrzebować waszych Humvee i waszej broni.
Oczywiście, sir.
Co pan powiedział temu jeńcowi?
Nic. Oprócz tego, po co tu jesteśmy.
I tak po prostu spasował?
Tak. Powiedział, że ma rodzinę w Houston.
Teksańczyk. Czasami ludzie są po prostu ludźmi.
Dobrze. Więc teraz mi się zdaje, że misja dobiegła końca, moi drodzy, więc ja wam bardzo dziękuję za uwagę, no i zapraszam już jutro po kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!